Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dziś robię przepyszną kiełbasę czosnkową, kiełbasę z piekarnika. I tutaj musielibyście się zaopatrzyć jedynie w jelita wieprzowe, no albo zrobić ją sobie parzoną w rękawie do pieczenia. Tutaj wybór należy do Was, ale naprawdę ta kiełbasa pieczona w tych jelitach jest obłędna. Tak więc zaczynajmy temacik. Mam tutaj trzy gatunki mięsa: boczek, karkówkę i łopatkę. Łopatki i karkówki po 400 gramów, boczku 200 gramów. I teraz kroję na tyle, żeby weszło to do gardziela maszynki. Ja tutaj nie będę jakoś klasyfikował tego mięsa. Po prostu każdy gatunek mięsa mielę na innych oczkach. A że ono jest trochę bardziej tłuste, tutaj z łopatki też nie będę kroił tego tłuszczyku. Niech on sobie zostanie. Tak więc poporcjuję i już mielimy. Teraz na najdrobniejszych oczkach, tutaj jest 3 mm, mielę sam boczek. No musimy tutaj nadać odrobiny kleistości, a przy okazji zmielę sobie 15 gramów czosnku, czyli są to 4 ząbki. I teraz na sitku 7 mm mielę karkówkę. I teraz pozostałą część mięsa, czyli łopatkę, mielę na szarpaku. Mięsiwo mam zmielone i teraz przyprawy. No oczywiście oprócz czosnku musimy dodać jakieś przyprawy, żeby nadać smak tej kiełbasie. Ja wsypuję 2 gramy czosnku, co ja mówię, 2 gramy pieprzu czarnego, mielonego, 2 gramy majeranku, może zacznę od soli, 18 gramów soli, u mnie zwykła sól kuchenna, tym razem bez soli peklowej, I dla konserwacji tej kiełbasy, zakonserwowania i nadania odrobiny, wiecie, takiego czerwonego koloru, wsypuję 2 gramy cukru. I do tego 50 ml wody. No i teraz pozostaje to wszystko dobrze wymieszać. Tutaj przez chwilę musimy mieszać, to mięso musi zrobić się kleiste. Wymieszam, nakładam do nadziewarki i nabijam. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy ma nadziewarkę, no ale każdy ma maszynkę do mielenia mięsa, a tam jest ta końcówka, którą możemy założyć i nabić kiełbasę. Tutaj dobrze wymieszajmy. Nadziewarka nabita, osłonki jelita założone. Ja mam FI 26, 28 i mogę nabijać kiełbasę. Nabijajmy dość ciasno. Jelita mam nabite, no chociaż z tej ilości nie wyszło tutaj zatrważających ilości, no ale lepiej częściej, a po trochu. I teraz formujmy takie kawałki, jakie nam odpowiadają. Kiełbaski uformowane i teraz działajmy z pieczeniem. Jeszcze Wam dopowiem, że ja tej kiełbasy, jeśli chodzi o pieczenie, jeśli zapiekam ją w piekarniku, nie obwieszam, nie obsuszam, ale gdybyśmy to robili w wędzarni, jak najbardziej trzeba to zrobić. To jest, że tak powiem, wymogiem tego prawidłowego wędzenia. I teraz blaszka i układam kiełbachę. Jeśli chcemy, oczywiście możemy podwiesić ją na kratce lub położyć na kratce w piekarniku, ale mnie tak jest wygodniej. Tak więc kiełbacha tylko na blachę wyłożoną papierem. I tutaj uważajmy, żeby się nie stykała. I już leci do piekarnika, ale zanim włożę do piekarnika, chciałem Was zaprosić na kanał Wspólne Gotowanie. Tam z żoną gotujemy różnego rodzaju Tanie, szybkie przepisy. Myślę, że każdy znajdzie tam coś ciekawego dla siebie. Tak więc serdecznie zapraszam. I teraz, jeśli chodzi o pieczenie, tą kiełbasę piekę w temperaturze 90 stopni do uzyskania wewnątrz tej kiełbasy 68-69 stopni. No myślę, że zajmie to około 2 godzin. Wiecie, i tutaj gwoli przypomnienia dopowiem, że nie ma to znaczenia, czy my włożymy ją do zimnego piekarnika, czy już do nagrzanego piekarnika. Ja wkładam do zimnego, nastawiam temperaturę. Wiecie, i tak kontroluję, w którejś z tych kiełbasek wybieram jedną, przebijam już jedną, kontroluję temperaturę wewnątrz tej kiełbasy. Tak więc tutaj bez znaczenia, czy nagrzany, czy zimny piekarnik. Kiełbaski mam upieczone, tak jak mówiłem, piekły się przez 2 godziny w temperaturze 90 stopni. Teraz mogę wyciągnąć na talerz i jedną na blacik. Pokażę Wam, jak ona wygląda w środku. Zapach jest niesamowity. A jeśli chodzi o smak, przepyszna. Idealna ilość czosnku, przypraw. No i oczywiście ten kolor taki szary świadczy o tym, że tutaj nie była dodawana peklosól. Przepyszna kiełbasa. Tak więc, kochani, jeśli się podobało, działajcie. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja idę robić kanapki.